Dzień dobry, nazywam się Maciej Wielobób, jestem nauczycielem jogi i medytacji i dzisiaj chciałem powiedzieć dwa słowa o różnych znaczeniach tego terminu joga. Jest to termin, który występuje naprawdę w wielu, wielu znaczeniach. Jest duża szansa, że jeśli Ty używasz tego terminu w jednym znaczeniu, to inna osoba, mówiąc joga, ma zupełnie co innego na myśli. Spośród tych różnych znaczeń trzy są dla nas najbardziej istotne. Jedno to jest takie nowoczesne rozumienie tego terminu. Joga jako praktyka asan, joga jako pozycję jogi. To rozumienie ma około 100 lat, jest związane z reformą praktyki asan dokonaną przez Krishnamacharya, Kuvalayanandę, Yogendrę i po części Shivanandę na początku XX wieku. Dwa pozostałe rozumienia to rozumienia tradycyjne. W pierwszym z nich, gdy używamy terminu joga, mamy na myśli jogę klasyczną, jogę Patanjalego, a więc tą ścieżkę opisaną w Yoga Sutrach. I w tym rozumieniu ten termin używamy na przykład mówiąc o jodze jako jednej z sześciu klasycznych szkół filozofii indyjskiej. Jest jeszcze trzecie rozumienie, jest to również rozumienie tradycyjne, ale nieco szersze niż poprzednie. W tym rozumieniu joga to każda szkoła, każda ścieżka używająca metod jogicznych, a zatem używająca praktyki medytacji i towarzyszących jej narzędzi. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.